Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj yy, pokażę wam najmniejszy ołówek na świecie, którego sam nastrugałem. On właśnie tutaj jest. Mój ołówek z pierwszej klasy, którego natemperowałem naj, najbardziej jak się da. On już się w ogóle do temperówki nie mieści. Cały w, się wpycha. I pobił poprzedni, yy, poprzedni rekord siedemnaście i pół milimetra. O, dosyć dużo, bo ma on około trzynastu czy tam czternastu centymetrów. W sensie milimetrów. I ja. Jakie to jest małe. To jest właśnie najmniejszy ołówek na świecie. Teraz sobie zobaczymy, czy da się nim jakoś normalnie pisać. Tylko teraz ja praworęczny, więc... O, dobra. Yy, bierzemy taki mały. Co tu się dzieje? Takie... O, dobra. Spróbujemy coś tutaj napisać. Yy, kubek. Jakoś piszę. Rysujemy, widzowie. A jak napiszecie naj, yy, hashtag rekord świata w komentarzu, przypnę wam serduszko. Tak. Hashtag rekord świata. No. Ciekawe, czy gdzieś będzie później wpisany na jakąś listę rekordów czy coś. No i ja wam dziękuję za to, że zobaczyliście najmniejszy ołówek na świecie. Yy, subskrybujcie mój kanał. Tak, subskrybujcie mój kanał. Yy, z dzwonem, żebyście nie przegapili. Dzwona akurat nie trzeba, bo dzwon to jest tylko, żeby nie przegapić. Łapkę w górę. Łapkę w górę. No i ja się z wami żegnam. Niaura.